Tu dzisiaj było spokojnie i cicho, lecz w niedzielę prawdopodobnie będzie znacznie głośniej, bo mecz Lech-Legia to wydarzenie najważniejsze w rundzie. Przed rokiem uczestniczyło w nim czterdzieści tysięcy sześćset trzydziestu dwóch kibiców. Teraz zapowiada się, że będzie podobnie.
Wejściówek w dniu spotkaniu Lech Legia może zabraknąć, dlatego zapraszamy wszystkich do kasy, aby uczynili to po prostu wcześniej. Już mamy pewność, że pobijemy rekord frekwencji na stadionie podczas meczu rundy jesiennej T-Mobile Ekstraklasy. Będzie ponad trzydzieści dwa tysiące osób.
Tyle o kibicach, a piłkarze? Oni trenowali dzisiaj spokojnie, doskonaląc skuteczne kończenie akcji ofensywnych. W ich poczynaniach nie było nerwowości, bo sobotnia wyjazdowa wygrana z zespołem Lechii dodała wiary w sukces.
Każdy też wewnętrznie poczuł jednak, że, że potrafimy dobrze grać i, i być może Lechia to, to nie klasa Legii, ale, ale, ale pokazaliśmy w kilku akcjach, że rzeczywiście potrafimy grać dobrze w piłkę i, i oby tak też to wyglądało w niedzielę.
Trener drużyny Lecha też Legii się nie boi.
Na pewno jest mocnym zespołem, jest, jest liderem Ekstraklasy i ma w swoich szeregach wielu doświadczonych piłkarzy o dobrym poziomie jak na polskie warunki, w związku z czym wyrównany skład Legii sprawia, że nawet jeżeli ten Urban wprowadza zmiany w składzie, to ta Legia nie schodzi poniżej pewnego poziomu. Ale nie jest to poziom, który, który pozwoli Legii wygrać na Bułgarskiej, bo i zawodnicy są przygotowani do tego, żeby odnieść tutaj sukces.
Przypomnijmy, że w listopadzie ubiegłego roku w Poznaniu Legia wygrała trzy do jednego, a w maju tego roku na swym stadionie pokonała poznańską drużynę jeden do zera i praktycznie zapewniła sobie Mistrzostwo Polski. Jak twierdzi trener, już od tamtego dnia zespół pała chęcią rewanżu.
Myślimy o nim po, po meczu od, od momentu, w którym przegraliśmy na Legii, bo, bo moim zdaniem gdzieś tam to się wszystko złamało i mieliśmy szansę powalczyć o mistrzostwo, pomimo tego, że jeszcze kilka meczów zostało do końca i nie wszystkie wygraliśmy, to myślę, że tam na Legii zespół troszeczkę, może nie odpuścił, ale gdzieś, gdzieś stracił pewności siebie i, i dlatego też dzisiaj chcemy się zrewanżować za tamte wydarzenia.
Drużyna Legii jest liderem tabeli rozgrywek po dwunastu kolejkach spotkań z dorobkiem dwudziestu siedmiu punktów, a zespół Lecha piąty, mając ich dziewiętnaście. Mecz Lech-Legia rozpocznie się w niedzielę o osiemnastej. Niosą trofeum, bo odnieśli znaczący sukces. Marcin Szefler i Szymon Marciniak, poznańska załoga rajdowa, wygrała puchar Castrol Edge Trophy, jadąc Fordem Fiestą R dwa.
Zdobyliśmy tytuł Mistrza Polski, także plan w stu procentach wykonany. Nie zawiedliśmy sponsorów, mam nadzieję, że nie zawiedliśmy też kibiców. W tym miejscu chciałem im wszystkim bardzo podziękować za doping, bo bez kibiców, bez sponsorów no pewnie by się to nie udało. Także Zrobiliśmy, co mogliśmy zrobić, wszystko się udało.
Od kwietnia do października poznańska załoga ścigała się i zbierała punkty do klasyfikacji generalnej w rajdach Świdnickim, Wisły, Karkonoskim, Rzeszowskim, Polskim i Dolnośląskim.
Odnieśliśmy sukces, dlatego że na pewno włożyliśmy to bardzo dużo pracy. Bardzo dużo pracy poświęciliśmy na pracę nad opisem naszych odcinków rajdowych, czyli, czyli nad tym, co tak naprawdę ja w samochodzie mówię do Marcina, żeby Marcin wiedział, gdzie ma jechać, jak ma jechać, jak szybko może jechać. Temu poświęciliśmy bardzo dużo uwagi i faktycznie w tych ostatnich eliminacjach już zaczęło to nam grać tak, jak powinno. I myślę, że między innymi dzięki temu, a tak naprawdę no, było to naszym głównym celem przed sezonem.
W przyszłym roku poznańska załoga chce odnieść kolejny sukces.
Mamy duże plany na przyszły rok. Chcemy zmienić samochód na coś dużo bardziej mocniejszego. Mam marzenie powalczyć o zwycięstwo w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Polski. Przez ostatnie cztery lata triumfował tam Kajetan Kajetanowicz. Także jest to bardzo duże wyzwanie, bo w tym momencie będziemy już jeździć z najlepszymi w tym kraju, z, właśnie z Kajetanem, czy z Tomkiem Kucharem, czy z Maćkiem Rzeźnikiem. Także mam nadzieję, że podołamy budżetowo, mam nadzieję, że znajdą się sponsorzy. W tym roku pokazaliśmy, wydaje mi się, naprawdę dobre, dobre tempo i, i stać nas na dużo więcej.
Puchar za Mistrzostwo Polski w rajdach samochodowych w klasie Castrol Edge Trophy poznaniacy otrzymają ósmego grudnia podczas gali Mistrzów Sportu Samochodowego. Opiekę medialną nad załogą sprawuje oddział Telewizji Polskiej w Poznaniu. W hali Posiru młodzi koszykarze trzecioligowego zespołu M K K Pyra i drugoligowego M K S-u Kalisz porządnie się rozgrzewali, bo czekał ich mecz w pierwszej rundzie Pucharu Polski.
Dla nas jest to dosyć prestiżowe spotkanie z racji tego, że zaprosiliśmy wszystkie, wszystkich dzieciaków, którzy trenują koszykówkę u nas w klubie. W nadziei, że w przyszłości może kiedyś przez taki mecz wystąpią.
Goście nie spodziewali się łatwego meczu.
Jesteśmy Beniaminkiem i, i to jest tego, co już graliśmy wcześniej tutaj z Poznaniem. To nie jest zespół taki, z którym można odprawić sobie trening. Tutaj trzeba się porządnie przyłożyć. Jest duża szansa na to, żeby, żeby wygrać.
Mecz był wyrównany, lecz ostatecznie wygrali go drugoligowi koszykarze z Kalisza osiemdziesiąt do siedemdziesięciu jeden. W innym spotkaniu rozegranym w Suchym Lesie doszło do niespodzianki, bo tamtejszy drugoligowy zespół Basket Junior pokonał siedemdziesiąt osiem do siedemdziesięciu czterech pierwszoligowych koszykarzy A Z S-u Politechniki Big Plus Poznań.